Yo, jeszcze zanim zaczniemy, wszyscy wpadajcie na Discorda 5playa, ponieważ jest nowa edycja 5play 2.0. Serwer startuje 19 marca, dlatego wpadajcie DC i zobaczcie, co dla was przygotowaliśmy. Przez pierwszy tydzień za przegrane godziny będą do zgarnięcia limitowane auta, dlatego polecam być i sprawdźcie tę nutkę.
Widziałem tyle, że ciężko okazać miłość. Jak podasz rękę, no to wrócą swoją ręką. Pracowałem, nie wiedząc, czy by to wyszło, ale przecież nie mogę po prostu zniknąć.
Yo! W ten sposób wygląda turniej najbrutalniejszych zawodników: Lawler vs Diaz, Holloway vs Diaz, Ferguson Gaethje, Aldo Fiziev. No więcej mam tu Amerykanów. Na pewno kogoś pominąłem, ale wziąłem takich, których kojarzę z fajnych walk po prostu. Dosyć krwawych. I zobaczymy, który z nich jest najbrutalniejszy. Jeśli macie jakieś propozycje walk, mogę zrobić turniej z samych waszych propozycji. Diaz kontra Robbie Lawler. Wow, high kick ze strony Diaza i bardzo dużo ciosów. Na pewno będzie atakował prostymi, on to ma w zwyczaju. A Lawler nie wiem, co ma w zwyczaju. Jak na razie dostawanie w ryj chyba tylko. Pięknie, te proste będą go cały czas rozbijać. Jeszcze na brzuch se zahaczył. Uuu. Diaz strasznie wyprzedza. Wydaje mi się, że będzie tutaj dużo lepszy od niego. Bardzo mocno rozbity. No i to będzie pierwsza runda KO. Bez szans Robbie Lawler. Nie wiem, czy on w ogóle zadał jakikolwiek znaczący cios. Ma już rozcięty ryj i mamy tutaj brutalną walkę. Albo brutalne pobicie. Uuu, spróbował obalenia, nie wiem po co. Liścia chciał dać. Jak żulowi. Też jest już rozcięty Diaz. Uuu, ale chyba to mu nie przeszkadza. Nie trafia tutaj dużo, a ten Lawler se uciekł. O kurde. Czyżby był comeback? Na pewno dużo się dzieje, tego oczekiwałem od tego turnieju. Ciągle akcje bez kalkulacji, wojna po prostu. I mega obrót sytuacji. Tu się fajnie zbugował, teraz tańczy na nogach i czy wykorzysta to Robbie Lawler? Czy skruszy niesamowitą szczękę Diaza? Ładna kontra. Też ciosy na brzuch, one na pewno sporo robią. Uuu. I mamy KO. Pięknie to zrobił Diaz. Overhandzik kończy walkę. Spójrzmy jeszcze raz, tutaj przestrzelony cios. No i niestety, wykorzystał sytuację, pięknie znokautował. Nate Diaz przechodzi dalej. Kolejna walka Ferguson-Gaethje. Ta walka wydarzyła się IRL, była piękna. Prawdopodobnie Gaethje odebrał tą duszę Fergusonowi. Mamy tutaj Fergusona w prime i zobaczymy, czy uda mu się zmienić losy. Nie wiem, jakie losy, chciałem coś powiedzieć fajnego. U, ciosy na tułów, tu na pewno będzie piękna walka. O kurde. Ale czy szybka walka, to nie spodziewałem się. O kurde.
No, nie chciałem tego robić ogólnie Fergusonowi. Wydaje mi się, że z szacunku do niego powinienem całkowicie zablurować tę walkę. Wyrwał się Gaethje. Myślałem, że tutaj będzie obrót sytuacji, ale niestety jest, albo stety jest stójka. Ferguson ewidentnie już nie chce walczyć. On by najchętniej wyskoczył z klatki. Jezus. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To jest najlepszy turniej do tej pory. Ma dosiad, na pewno będzie sporo bomb tutaj. Albo w ogóle nie będzie bomb, bo ładnie broni Gaethje. Cały czas dąży do poddania Ferguson. I jest szansa, że to akurat wejdzie. Ale tak się nie dzieje. Cały czas go łapie. Gaethje musi się wyrwać, bo jest to bardzo niebezpieczna sytuacja dla niego, a miał przewagę w stójce. Oprócz tej obrotóweczki. Uuu, mega problemy. Kolejne poddanie złapane. Cały czas próbuje. I cios. Uuu, zero kondycji Gaethje. Blokuje jeszcze przejście. I mamy koniec walki. Kompletnie się nie spodziewałem. Przykre trochę, bo szczerze zobaczyłbym Gaethje'ego dalej i wiele do tego nie brakowało, ale niestety, albo stety, Ferguson kończy go ciosami w parterze. Aldo versus Fiziev. Obydwaj znani ze swoich kopnięć. Aldo miał bardzo mocne low kicki, Fiziev wydaje mi się, że middle kickami się wyróżniał. Ładnie nawet Gaethje'ego okopał ostatnio. Zobaczymy, kto tym razem. Lekko cięższy Fiziev, wydaje mi się, że to bez różnicy w sumie. Na razie stoją, ten się coś trzęsie, ale nie wiadomo, o co mu chodzi. Uuu, cóż za kontra piękna. Czuję, że zaraz poleci jakieś kopnięcie, które sporo zmieni. No właśnie. Fiziev już trochę rozwalona głowa, a on go postanawia obalać. Fight IQ moments. O, obalił go ogłuszonego tylko po to, żeby wstać. Mega. Się zakręcił. No bardzo dużo ciosów. Każda walka jest mega ciekawa tak naprawdę. Tak naprawdę, jak ja kocham nadużywać tak naprawdę. Tak na niby będę teraz mówił. O, że ten high kick nie poszedł. Owszem, przechodzimy do drugiej rundy. Lecimy dalej. UK. Zamiast UK teraz powiedziałem jakiś UK. Crazy. Jak oni się fajnie dźgają tymi ciosami. No piękne to jest. Uuu. Kto przejdzie dalej w turnieju? Żaden z nich nie wydaje mi się w ogóle faworytem. Myślę, że zwycięstwa... Kurde. Myślę, że zwycięzca tej walki odpadnie w następnej. Ale jestem ciekawy, kto to będzie. Bardziej bym obstawiał Jose Aldo. Uuu. No to Fiziev mi pokazuje, że ja się mylę. Tańczy se na nogach Aldo. Aj, mógł skontrować. Znowu bombeczka. Cały czas go kopię. Kopię w sensie, że bije. Znowu, Jezu, to proste, jakie one są piękne. Aldo długo tak nie wytrzyma. Chociaż Fiziev też rozwalony ryj. Ale to za wiele nie zmienia. Te proste robiły robotę. Wydaje mi się, że Fiziev musi tymi prostymi coś kombinować. Uuu. Czyżby zaprzepaścił to wszystko?
Nie. Uuu. Znowu proste, muszą tu wchodzić proste. I powinien teraz iść za tym Fiziev. Okej. I chyba mamy koniec. Czy skończy to ciosami? Skończył to ciosami. I w ten sposób Rafael Fiziev przechodzi dalej. Walka Max Holloway versus Nick Diaz, czyli brat Nate'a Diaza, który jest świetnym bokserem. Jeżeli ktoś poprawi mnie w komentarzu, że pięściarzem, to jest upośledzony, bo nie ma takiego sportu jak pięściarstwo, jest tylko boks. Czuję, że to będzie najlepsza walka do tej pory. Zakrwawiony oktagon. Okej. Max Holloway tutaj prześwirował. Uuu, jak wchodzi na brzuch ładnie. Ale Diaz był z tego znany, że on dużo mieszał. Brzuch, góra, awantura, ciasna rura. To właśnie taka, właśnie tak... Nic już nie mówię. Ależ uniknął tego łokcia. Nie odpuszcza. Mógł wstać, a pozostał w parterze Diaz i zobaczymy, co wykombinuje. Też ogarnia parter, więc może się to różnie skończyć. Ale Holloway sobie przeszedł do bocznej, obija go. Wydaje mi się, że powinien wstać. Trzyma go tu. Uuu. No musi uważać na te kopnięcia. Powiedziałem coś, śmieciu. Jeszcze low kick. Jeszcze middle kick. Zaboli Hollowaya. <laughs> Liścia mu dał. Cały czas próbuje na ten brzuch, ale nie ma tego dystansu. I sięgnął po obalenie, które Max Holloway skontrował poddaniem, który zablokował Nate Diaz. Nick Diaz. Druga runda. Nie mam pojęcia, w którą stronę to pójdzie. Liczyłem, że to będzie najciekawsza walka, a na razie najmniej się dzieje. Znowu liść. Ten też chciał oddać liściem. Uuu. I chyba Diaz wchodzi w swoją grę. W sensie rozpoczyna swoją grę. Obawiam się tego, że jakiś high kick zgasi Diaza. Aha. Mega. Już nic nie mówię. Uuu, piękna bombeczka rozcinająca. I piękna kontra zabijająca. High kick pośle na deski Diaza. Właśnie coś takiego. I on już spamuje tymi high kickami, widzę. Liść. I Superman Punch posyłający na deski Diaza. Niesamowicie potężne ciosy, które nawet nie trafiają. Okej, łapie poddanie. W ogóle nie widziałem, żeby w turnieju jeszcze jakiekolwiek poddanie wyszło, więc nie wiem. Uuu, tu wejdzie to poddanie. Dwa razy zablokował Holloway bez kondycji. Jeszcze jedno poddanie i wygrywa Diaz. Tego się nie spodziewałem. Czy on to zrobi? Aha, wstał. Okej, no nie wiem, jak to skomentować. Nawet mi się nie chce już, tak szczerze.
Jednak Diaz wiedział od początku, co robi i dokładnie tak jak swój brat, zgasił swojego przeciwnika overhandem. Bardzo ładnie, idealnie na ryj. Piękne to jest. Wyobrażacie sobie, że są ludzie, którzy nie lubią walk, którzy nie oglądają na przykład UFC? Nie ma opcji, że są hetero. I na przykład piłkę nożną oglądają, nie? Gdzie stoi kilku gości i kopie w piłkę. To jest niesamowite. Nie stoi, bo biega. W sumie co stoi dwóch gości i się bije, ale nieważne. Diaz versus Fiziev. Słabo, jeśli bracia w ogóle będą w finale, ale wydaje mi się, że oni są najbrutalniejsi i tak w UFC. No i Gaethje. Kurde, szkoda Gaethje'ego. Rafael Fiziev. Diaz Fiziev. Okej. Wydaje mi się, że Diaz no spokojnie sobie porozbija Fiziewa prostymi. Ale coś ładnie kontruje Fiziev. Overhandzik. Okej. No Fiziev sobie ładnie radzi, ale to jest dopiero początek, więc kurde, nieudolnie cały czas Diaz tymi overhandami wchodzi na gardę. High kick. Uuu. Oho. W ogóle zrobiłem tak, żeby oni wychodzili całkiem świezi do... Świeży. Wiecie, o co chodzi, nie? Że już nie są porozbijani po poprzednich walkach. Dajcie znać, czy tak robić, czy żeby poprzednie walki jednak miały znaczenie. Ależ bomby. Wstają! Pyk. Uuu. I cały czas bardzo ładnie kontruje Fiziev. Diaz nic nie może zrobić w tej walce. Niestety, ale na ten moment nie widzę żadnej możliwości wygrania tego pojedynku przez Nate'a Diaza. Jako że jestem ekspertem, nigdy się nie mylę, właśnie widzimy upadek Diaza. Pamiętajcie, że możecie zakupić typy u mnie na Instagramie, a czasami daję za free, ok? Zawsze jak nie wejdzie, daję za free, czyli rzadko daję za free, bo zazwyczaj wchodzi. Wchodzi jak na pewno nie ten overhand, co był. Okej. Kurde, tak fajnie się zaczął ten turniej, a tutaj już zamułka się robi. Fiziev bardzo zachowawczo kontruje sobie tylko, ale być może właśnie przez to wygrywa. I mamy drugą rundę. O kurde. To mamy zaskoczenie. Uuu. I żadna walka jeszcze nie wyszła poza drugą rundę. I wydaje mi się, że to też nie wyjdzie. Kurde, wow, comeback. Diaz zaczyna coraz częściej trafiać. Bez sensu obalać. Ładna bomba na brzuch. Rozbity, mega rozbity Fiziev. To jest koniec. Czy go to skończy? Tak, to jest koniec. O kurde, o kurde. Myślałem, że to proste to koniec będzie, a teraz Fiziev ma przewagę, jest w dosiadzie.
Oby łokcie. Nie, on ma inny plan. Role się odwróciły całkiem szybko. Łapie balachę. Ma znacznie mniej kondycji, wątpię, żeby to mogło wejść. Ale zablokował dwa przejścia, więc może to wejść jak najbardziej. I ma poddanie. Ale musi wejść drugie, żeby był koniec walki. Czyżby była pierwsza walka, która skończy się przez poddanie? Albo nie? Nie wiem. Będzie trzecia runda chyba. Bardzo obity ryj. Wydaje mi się, że ta runda Diaz poprzednia była dla Fiziewa. I nie wydaje mi się, żeby dotrwało to do decyzji. Jak to będzie wyglądać teraz? Aha. Przyjął sobie to, jakby nie chciał mu się walczyć. Diaz ma też bardzo zakrwawioną twarz. Od kiedy Fiziew tak w parterze wali? Diaz se przejął inicjatywę i lecą bomby. I chyba koniec. Tak jest. Diaz przechodzi dalej, eliminuje Fiziewa. Po dosyć trudnej walce. Zostały nam dwie walki. Diaz versus Ferguson. Kto przejdzie do finału? I don't know. Kurde, wydaje mi się, że ten Ferguson w prime może być bardzo mocno wybustowany tutaj. Ale kolano zjadł od razu na łeb Diaz. Nieźle się zaczyna. Tony Ferguson powrócił z zagrobu. I wraca tam szybciej niż myślałem. Niedobrze dla niego. Uuu. Pięknie sobie Ferguson radzi. Wow! Jaka ładna skrętówa. Nie weszła, ale fajne. Nie mam pojęcia, kto to wygra. Nie wiem, czy Ferguson dostał jakieś większe... A dostał obrażenie na pewno. Uuu. No i chyba mam odpowiedź. Jednak jej nie mam. Gilotyna, jak większość poddań, nie udała się. Ferguson czy Diaz? Uuu, ale to było niesamowite. Zaraz dojdę. Jeszcze jest dzieło sztuki. Uuu. Uuu. Czyżby dwa Diazy w finale? Ferguson powiedział nie, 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 jeszcze tu jestem. Ale jednak musiał sobie odpuścić. Nick Diaz przechodzi do finału i walczy ze swoim bratem. Może mogłem ich nie dodawać do jednego turnieju, ale nie spodziewałbym się. Bracia Diaz zbili wszystkich i teraz sami muszą walczyć. Nie mam pojęcia, kto wygra tę bratobójczą walkę. Na pewno będzie ciekawa. Starszy brat zleje młodszego. Uuu, Nate Diaz wydaje mi się, że jest lepszy w stójce. Nie IRL, ale w tej walce komputerowej. Albo PlayStationowej. Tak se wymieniają ciosy na gardę. No i... Goni go, goni go Diaz. Nate nie chce go wypuścić. Trochę porozbijany już jest Nick i wydaje mi się, że wiele mu nie zostało. Ale sporo rzeczy mi się wydawało, w tym ole liścia dostał bratu liścia. Znowu. Sporo mi się wydawało już w tym turnieju, więc chyba nie ma co gadać, póki nie zobaczymy werdykt.
Ja jestem mądry. Jezus. Nie wierzę. Obydwaj są już porozbijani. To nawet może być ta runda. Czy będzie jeszcze wymiana na koniec? Druga runda pewnie ostatnia. Uuu, zakrwawiony nos. Ale myślę, że Nate ustoi to i mimo wszystko tymi długimi łapami go wykończy. Wow. Nogę połamał. Nie ma końca. Poddanie, wiadomo, że nie będzie poddania i tak w tej walce. No i sobie poleżą teraz. Uuu. No i Diaz go wykończył z tej pozycji. Grubo. Szkoda, że tak, liczyłem na jakiś nokaucik, no ale mimo wszystko i tak dali dobrą walkę. Zwycięzca turnieju Nate Diaz. Zawód turnieju Gage. Pamiętajcie zostawić lajka, dawajcie propozycje, żebym wiedział, co nagrywać. Dzięki za dzisiaj, like, sub itp. Wpadajcie na 5 Playa, wpadajcie na nową nutkę. Elo.